Witajcie w Demant. Zapraszamy Was na wycieczkę po działach I T E oraz B T E, gdzie wspólnie tworzymy aparaty słuchowe dla milionów ludzi. To tutaj trafiają nowe osoby, które przygotowujemy do pracy w dziale B T E. A co to w ogóle znaczy?
B T E to skrót od Behind the Ear, czyli aparat umieszczony za uchem. Dzięki szerokiej gamie produktów możemy dopasować aparat do indywidualnych potrzeb pacjenta. Natomiast skrót I T E oznacza in the ear, czyli aparat wewnątrzuszny. Dyskretny, wykonany na indywidualne zamówienie pacjenta, można powiedzieć taki szyty na miarę.
Pewnie zastanawiacie się, jak to w ogóle ogarnąć, ale spokojnie, w Demant to ludzie są najważniejsi. Każdą nowo zatrudnioną osobę w pierwszej kolejności czeka proces przygotowania do pracy, na którym poznasz strukturę firmy i przygotujesz się do pełnienia swoich zadań. A kiedy już będziecie gotowi, traficie do odpowiedniego działu.
Naszą pracę manualną wspierają zaawansowane technologie. Jednak kluczowym jest to, że każdy z nas jest ważną częścią zespołu.
Gotowe aparaty trafiają do testów, gdzie przechodzą kontrolę jakości, tak aby spełniały oczekiwania użytkowników, czyli osób z niedosłuchem.
To właśnie ci ludzie sprawiają, że w Demant panuje tak niesamowita atmosfera. Liczne okazje do integracji i balans między pracą a życiem prywatnym to kolejny atut pracy w Demant. A najważniejszym z nich jest możliwość rozwoju dzięki rozbudowanym ścieżkom kariery.
Czas opowiedzieć Wam o dziale I T E. To tu codziennie tworzymy aparaty słuchowe szyte na miarę. Cały proces zaczyna się od wycisku, który precyzyjnie przenosimy na model trzy D. Wyciski spływają do nas z całego świata, nawet z tak egzotycznych miejsc jak Kambodża.
Następnie przy użyciu drukarek trzy D przekształcamy cyfrowe modele w fizyczne obudowy wykorzystywane do produkcji aparatów wewnątrzusznych, nad którymi pracujemy z precyzją godną neurochirurgów. I podobnie jak neurochirurdzy mamy do dyspozycji najnowsze technologie, a nasza praca daje nam ogromną satysfakcję.
Nasze aparaty I T E podlegają rzetelnej kontroli jakości, ponieważ każdy najmniejszy błąd sprawia, że cały proces trzeba będzie rozpocząć od samego początku. W końcu szyjemy je jak na miarę. Jeśli chcesz dołączyć do naszego zespołu
i razem tworzyć urządzenia, które pomagają osobom z niedosłuchem na całym świecie,
dołącz do nas!